Alaska udowodniła, że jest największym wyzwaniem w ich życiu.
I don't think people can last 45 days in this Nobody.
Nikt nie wytrzyma tu 45 dni. Nikt by nie mógł.
Nobody.
Nie wiedzą, że to nie środowisko jest najtrudniejszym elementem tej gry. Będą musieli się zmierzyć ze sobą.
There are no
Możemy puścić ich obóz z dymem?
camp.
Oh my God.
Is he in there?
Jest tam?
Get that lucky.
Poszczęściło nam się?
Off of me, dude.
Puszczaj.
This isn't about survival.
Chodzi o to, kto jest najwredniejszy. Chcesz wracać, to idź tam i wracaj.
Freeze your ass.
Egoistyczne dranie.
Bastards. I'm ready to grab our flares and fire.
Jestem gotów wystrzelać wszystkie flary. Wsadzę ci flarę w tyłek.
Make them suffer.
Niech cierpią.
We're freezing.
Zamarzamy tu.
Every day I'm
Codziennie krwawie.
He stole shit out of our gone.
Wszystko nam ukradli.
He's coming.
Wraca.
They're stealing my
Kradną moje rzeczy. Szmata biegnie po tratwę.
Let's just cut their heads off.
Utnijmy im łby.
Yeah.